Cześć, witajcie! Dzisiaj drugi odcinek z serii Przegląd kolonii Messor barbarus. Tutaj, no, już się jaja pojawiły. Tutaj nie wiem, czy zobaczycie, ale tutaj... Napiszcie w komentarzach, czy widzicie. Tutaj, dokładnie, tu powstały jaja, no. To znaczy, że bardzo dobrze to znaczy, czyli że królowa została zaplemniona i że będzie mieć potomstwo. I to jest strasznie się cieszę, bo tak naprawdę kupiłem no przez internet i no się tak bałem co do tej kolonii, że oszukają mnie, ale tak naprawdę no spójrzcie, no zdrowa kolonia, tutaj są resztki jedzenia, a w ogóle powiedzcie, no ja najczęściej no właśnie karmię tą królową no ziarnkami maku, jakimiś jeszcze innymi nasionkami. Napiszcie, jakie są jeszcze dobre nasiona poza... O, królowa tam spadła. Nasionami poza makiem, ok? Więc napiszcie w opisie i to byłoby na tyle. Dokładnie powiem wam jeszcze ostatnie słowo, że mam to już od, patrzcie, od czwartku tą kolonię, od tego czwartku, czyli już od tak, no z 3 dni i spójrzcie, nie, 4 dni i patrzcie, jak już jaja są już i się cieszę. Więc pozdrawiam, widzimy się w następnym odcinku, to pa!